Witajcie, dziś trzynastego grudnia, tak jak wtedy yy, teleranka nie było, choć wtedy płakałem, a teraz nie muszę. Yy, o rocznicy rządu chciałem dziś porozmawiać, ale najpierw a propos tytułu, yy, bo za chwilę, skoro yy, yy, Trzaskowskiemu można zarzucić, yy, że mówi po francusku, to Lisowi można zarzucić, że źle napisał rok. Oczywiście to jest nie, nie przez przypadek rok przez K, a nie rock, który byłoby angielskim rock, żeby, żebyście byli kryty, krytycy byli yy, zadowoleni. Więc i to jest rock and roll, nie od kołysz się i toczyć te, tego zawołania rock and rolla, które wywodzi się z bluesa, nawias, nawiasem mówiąc, ale ja bym źródło, źródło, źródłosłów tutaj wywodził skąd inąd, to znaczy dwudziestego jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku, gdy dwa samoloty rozbiło się, rozbiły się o, o World Trade Center, a trzeci leciał w kierunku Pentagonu, czwarty samolot, jeśli dobrze pamiętam, United Airlines lot dziewięćdziesiąt trzy, leciał i miał zawrócić, by uderzyć w Kapitol, czyli siedzibę Kongresu w Waszyngtonie. Pasażerowie wiedzieli już, co się działo z tymi poprzednimi samolotami, więc domyślali się, że ci goście, którzy weszli przed chwilą do kabiny samolotu, to nie, nie, nie zrobili tego, żeby zobaczyć, jak pracują piloci, tylko w celach mniej zbożnych. W związku z tym w parę minut ustalili, że trzeba zrobić to, co możliwe, żeby odbić samolot z rąk terrorystów. Na ich czele stanął yy, były zapaśnik, nazywał się Berman. Yy, skrzyknął wszystkich chłopaków dookoła, mówi do mnie: panowie, bierzemy wózek, bierzecie widelce, noże, co macie pod ręką i let's roll. I jedziemy. To był ten okrzyk ataku na kabinę. Czy ten atak się udał? W jakimś sensie chyba tak, na co wskazuje czarna skrzynka lotu, ale oczywiście musiało dojść do jakiejś ostrej walki w kabinie pilotu, pilotów. Chwilę później w Shanksville w Pensylwanii samolot się rozbił. Więc jest to takie roll na które dalej liczę, przypo-, przypominające nie rock'n'rollowe roll, ale bardziej to jazda zawołania, zawołanie Igi Świątek. trzynastego grudnia, dzień recenzji roku rządu Tuska. Najpierw a propos tego zawołania koalicja trzynastego grudnia. Pamiętajmy, co się działo rok temu. Duda uznał, że pisowcy muszą jeszcze dostać parę tygodni, żeby dokraść albo żeby schować, ukryć dowody poprzednich złodziejstw. Poza tym swojej małości, głupocie uznał, że będzie tak długo zwlekał z powołaniem, zaprzysiężeniem nowego rządu, żeby a. zepsuć Tuskowi i nowej ekipie miesiąc, miesiąc miodowy, dwa, żeby zrobić to dokładnie trzynastego grudnia, żeby skleić tę ekipę ze stanem wojennym Jaruzelskim, co jest kompletnym absurdem, kompletną głupotą, bo Tusk w przeciwieństwie do Kaczyńskiego trzynastego grudnia nie spał. Chwilę po wprowadzeniu stanu wojennego znalazł się w Stoczni Gdańskiej i tam raz ze, stoczni, ze stoczniowcami i kolegami z podziemnej Solidarności yy, yy, czekał na, yy, na, na, na czołgi, które za chwilę stocznię zaatakowały. Więc to jest kuriozum jakieś groteskowe, absurd w typowo pisowskim stylu, że gość, który spał trzynastego grudnia do południa, skleja człowiek, prawdziwego człowieka Solidarności z autorem stanu wojennego. Ale okej, staram się we wszystkim dotrzeć, do, dostrzec jakiś pozytyw. Może powołanie demokratycznego rządu wybranego w demokratycznych wyborach przez naród trzynastego grudnia była, było jakąś formą odczarowania daty, która Polakom kojarzy się generalnie bardzo źle. Więc i w tym dostrzegam pewien mini sukces. Dużo tych recenzji i ocen, także krytycznych rządu Tuska, według mnie w większości tych ocen gubi się pewną perspektywę historyczną. W dwa tysiące siódmym roku, pamiętam, Donald Tusk wygłaszał sejmowe expose jako premier. Bardzo mnie to, to wystąpienie zirytowało. Porówna-, porównałem je nawet, nawet wtedy publicznie w T V N dwadzieścia cztery do wystąpienia Fidela Castro, który gadał godzinami. To też było chyba trzy, trzy i pół i cztery godziny gadania. Co zrobimy w służbie zdrowia, w leśnictwie, w górnictwie, w przemyśle stoczniowym. Ta perspektywa nie prze-, przeszkadzała mi w, wtedy i ten detalizm, to szczególarstwo przeszkadza mi także teraz, ponieważ według mnie trzeba, oceniając rząd, jakieś wydarzenie historyczne, zastanowić się nie co, co tym, co myślenie, myślimy o tym dzisiaj, wczoraj, jutro, ale także spróbować się unieść trochę nad tym wydarzeniem, spojrzeć na to z dystansu i zastanowić się, no dobra, a co my o tym roku będziemy myśleć za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat? Ja nie mam żadnych wątpliwości, staram się, zaraz staram się to, postaram się to udowodnić, że będziemy my o tym mówić jako roku wspaniałym, niezwykłym i, i bezdyskusyjnie pozytywnym. Ten rok nie sposób, żeby nie był porównywany do roku osiemdziesiątego dziewiątego. Taka skala prze-, przemian, taka skala wyzwań, taka skala de facto y, rewolucji. Może to jest nawet dobry dzień, żeby przypomnieć o tym osiemdziesiątym dziewiątym roku w grudniu. I, i mamy trzynastego grudnia, trzydzieści pięć lat temu, dokładnie tego dnia Sejm rozpoczynał y, pracę nad usta- pakietem ustaw gospodarczych, które sprawiły, że na gruzach gospodarki komunistycznej nakazowo-rozdzielczej zbudowaliśmy tętniącą życiem gospodarkę, gospodarkę rynkową, co wtedy nie było ani prosto, proste, ani, ani oczywiste. Sytuacja paradoksalnie wtedy reformatorów Mazowieckiego była prostsza niż sytuacja Tuska. Wprawdzie kraj na skraju bankructwa, więc ludzie by zrozpaczeni, niepewni jutra, ale opozycja ówczesna, pobici w wyborach chwilę wcześniej postkomuniści nie pomagali, a generał Jaruzelski, prezydent urzędujący dwieście metrów stąd w Belwederze, nie przeszkadzał. Plan Balcerowicza, według mnie bezdyskusyjnie wielkie dzieło, które otworzyło Polsce drogę do najlepszego trzydziestolecia od czasów jagiellońskich w naszej historii, a może i w ogóle w naszej historii. Przy czym znowu a propos tej krótszej perspektywy w ocenach i dłuższej, warto pamiętać, że już po paru miesiącach te wszystkie przemiany stały się bardzo niepopularne i nikt nie patrzył na, na ich historyczność, tylko mówiono, mówiono o kłopotach, utracie pracy, problemami z P G R, problemami z P G R-ami i tak, i tak dalej, i tak dalej. Jak pamiętamy, a propos wyborów prezydenckich, które mamy przed, przed sobą, Tadeusz Mazowiecki za ten rok y, zapłacił straszną cenę, cenę upokorzenia, gdy w wyborach prezydenckich w pierwszej turze nie tylko zajął trzecie miejsce, ale przegrał z jakimś czarnoksiężnikiem z Peru, panem Tymińskim. Co nie zmienia postaci rzeczy, że gdybyśmy tak podejrzewam, tak sądzę, dzisiaj zapytali Polaków o ocenę tamtego pierwszego roku i tamtej transformacji i tego wszystkiego, co się działo, to padłoby oczywiście wiele y, głosów krytycznych, ale wydaje mi się, że jednak dominowałby głos i to po obu stronach sporu politycznego, że tamte zmiany miały bezdyskusyjnie wymiar historyczny, bo miały. Wtedy robiliśmy eksperyment na skalę światową. Powrót z komunizmu do demokracji i gospodarki rynkowej. Wtedy robiliśmy coś, co ktoś nazwał, że z rybek mieliśmy zrobić akwarium. Ten eksperyment, który zaczął się rok temu, jest według mnie porównywalny, jeśli o skalę trudności. Tym razem z zupy rybnej próbujemy zrobić rybę. Sytuacja po, jest, po, pod jednym względem jest diametralnie różna niż wtedy. Gospodarka nie, nie jest na skali bank, bankructwa, czyli krajowi nie grozi katastrofa. Po, po, druga różnica, obecna władza działa w warunkach skrajnie trudniejszych niż, niż tamta, ponieważ tamta miała, mogła liczyć na lojalną, konstruktywną opozycję byłych postkomunistów, a obecna nie może liczyć na żadną współpracę żadnej opozycji, ponieważ w Polsce nie ma żadnej opozycji według mnie. Jest antypaństwowa grupa dywersyjna, która próbowała, rządziła jak okupant, a teraz próbuje zniszczyć demokratyczną władzę. Co więcej, ta grupa dywersyjna zostawiła następcom, czyli Tuskowi, państwo zaminowane. Duda, Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy, K R S, prokuratura, yy, Narodowy Bank Polski, cała masa, masa fundamentalnie istotnych yy, linków yy, państwa i władzy jest w rękach tych, którzy władzę stracili, co oczywiście następcom Tuskowi szalenie utrudnia, utrudnia yy, zadanie. Ale mówię, według mnie odzyskiwanie demokracji i praworządności po rządach populistów, nawiasem mówiąc, trudno wskazać kraj, w którym demokraci poza Polską, w którym demokratom udałoby się odbić kraj rządzony przez populistów, to w zasadzie się nie zdarza i to jest dziełem według mnie co do zasady historycznym.
na miarę tego z dzieła z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wspomniany tu Leszek Balcerowicz ekipę Donalda Tuska ocenia surowo, nawet bardzo surowo, stwierdza dość kategorycznie, nieprzejednanie, że polityka gospodarcza rządu K O i tej koalicji nie różni się w ogóle od polityki rządu PiS. Nie zgadzam się z Leszkiem, którego uwielbiam, szanuję, podziwiam. Uważam, że jego dokonania są na skalę historyczną i nie, nie, niezależnie od tego, że zawsze budził i budzi kontrowersji, stanie, stanie kiedyś w Warszawie pomnik Leszka Balcerowicza, no to według mnie jego ocena jest nie, nie, niesprawiedliwa. Niektóre jego, jego postulaty są według mnie nie, zupełnie nierealistyczne. Ja doceniam rolę Leszka, uważam, że to jest dobrze, że mamy w kraju kogoś poważnego człowieka, który trzyma i wznosi wysoko ten sztandar liberalizmu, który mówi o Excelu, mówi, że bilans na końcu musi się zgadzać, że nie można wydawać pieniędzy, których się nie ma i nie zarobiło, że bogactwo bierze się z pracy i że własność prywatna co do zasada jest zasady jest lepsza niż własność państwowa. Więc mówię, ja się bardzo cieszę, że Leszek, którego podziwiam, tę rolę trzymającego sztandar pełni, ale z drugiej strony, gdy Leszek Balcerowicz mówi dzisiaj, że osiemset plus powinno być skasowane, to ja mam ochotę powiedzieć, drogu, drogi Leszku, może z punktu widzenia profesor, profesora, profesora S G H jest to świetny postulat, ale jest to genialny plan i recepta, jeśli chcemy, żeby za trzy miesiące poparcie yy, dla PiSu skoczyło do czterdziestu procent, dla K O spadło do dwudziestu pięciu procent, żebyśmy w ciągu roku mieliśmy wybory, yy, mielibyśmy wybory, w których obecni, obecnie rządzący obóz demokratów poniósłby, poniósłby druzgocącą klęskę. Więc mówię, intencje Leszka Balcerowicza y, słuszne, zbożne, ale, ale, ale wnioski według mnie co najmniej dyskusyjne. Ja rozumiem krytykę rządu Tuska wynikającą właśnie z tego szczególarstwa, choć te pozorne szczegóły, rozumiem, dla wielu są kwestią życiową i fundamentalnie ważną. Rozumiem, że jak ktoś chciał liberalizacji aborcji, to powie dzisiaj nie dowieźli, słabizna. Jak ktoś chciał związków partnerskich, to powie nie dowieźli, słabizna. Jeśli ktoś chciał odpolitycznienia państwowych spółek, to znowu powie nie, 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 nie dowieźli, słabizna. Jeśli ktoś chciał bardzo surowych, bliskich szybkich, radykalnych rozliczeń, to też powie, nie dowieźli. W tym ostatnim punkcie, nawiasem mówiąc, tę frustrację niektóre nie tylko rozumiem, ale także podzielam. Też chciałbym, żeby było szybciej, mocniej i bardziej radykalnie. Więc możemy tak punkt po punkcie oceniać gospodarkę, leśnictwo, służbę zdrowia, budownictwo, ale ja wolę przyjąć coś, co my nazywamy spojrzeniem z lotu ptaka, i, a co Amerykanie nazywają helicopter view, czyli spojrzenie z perspektywy y, helikoptera. Y, według mnie ocenianie wydarzeń nawet w krótkiej perspektywie nie ma sensu, jeśli się nie weźmie pewnego dystansu, nie spojrzy z pewnej perspektywy i nie, nie spojrzy na kraje A z góry, B z boku, A na konkretny kraj w pewnej przestrzeni geograficznej i politycznej. W Polsce między wschodem i zachodem. Polska, Polskę, która, przed którą stał przed, przed stulecia, stał także rok temu i stoi dziś dylemat. Wschód, wschód czy zachód? Unia Europejska czy porządek rusko-moskiewski? czterysta metrów stąd mam plac na rozdrożu. W jedną stronę spojrzysz, widzisz zachód, w drugą stronę możesz jechać prosto na wschód. I to jest ten dylemat, przed którą Pols- który przed Polską stał, stoi i obawiam się, będzie stał jeszcze bardzo, bardzo długi, długo, ale dylemat, który przynajmniej jak w pojedynku na rękę, yy, strona prozachodnia w zeszłym roku była górą i dziś na razie jest górą. Więc jedna perspektywa, perspektywa z góry, gospodarczo, yy, geograficzna, powiedziałbym polityczna, a druga spojrzenie z boku, tylko spojrzenie na kraj, na wydarzenia na polityczne właśnie w perspektywie historycznej. Co było, co jest, co mogło być. Według mnie jest absolutnym nonsensem przy ocenianiu rządu Tuska i tej koalicji abstrahowanie od, od, od alter, alter, alternatywy. Jak, jak oceniamy y, lekarzy, którzy w dramatycznych okolicznościach reanimują pacjenta, no to, to możemy oczywiście y, y, oceniać w perspektywie waciki zakrwawione, pościel brudna, lekarze zmęczeni, wyczerpani, ale według mnie uciekanie od prostej odpowiedzi. Uratowali pacjenta czy nie? I co byłoby, gdyby im się nie udało, jest po prostu nonsensem, jest czymś irracjonalnym. Więc pytam się, nie, nie możemy uciec od, od, od odpowiedzi na pytanie, a jaka była alternatywa? Co gdyby nie Tusk, co gdyby nie rządy tej koalicji i tego rządu? Koalicji jak zawsze niedoskonałej, rządu jak zawsze nieidealnego.
Więc ja odpowiadam na to pytanie. Totalna destrukcja państwa, totalna dalsza demolka instytucji, złodziejski amok pisowców, rozkradanie wszystkiego na skalę masową, dewastacja i degrengolada państwa nieporównywalne z niczym od czasów niemieckiej okupacji. A w konkretach, Romanowski by dzisiaj nie uciekał przed prokuraturą, tylko dalej by kradł i rozdzielał miliony. Obajtek siedziałby zapewne za chwilę w fotelu prezesa T V N. Obajtek albo Kurski, a może obaj na zmianę. My mielibyśmy zero szans na jakiekolwiek rozliczenia. Mieliśmy, mielibyśmy zero szans na przywrócenie praworządności państwa prawa. Ziobro, zamiast uchylać się od przyjścia na posiedzenie komisji sejmowych, dalej niszczyłby, niszczyłby z pomocą Dudy praworządność. T V P y, lałaby y, y, w obieg publiczny y, rzekę łgarstw od rana do świtu. Więc nawiasem mówiąc, niejaki Gliński, wyjątkowy osioł, ale był ministrem kultury, dwie godziny temu na, na, Twitterze, na Twitterze napisał, że normą, standardem w wypadku obecnej władzy jest wtryskiwanie, cytuję, wtryskiwanie do opinii, do obiegu publicznego jadu i nienawiści. I to mówi to gość, który był kumplem Kurskiego, no i Ziobry, niesamowite zupełnie, cynizm skrajny. Więc T V P od rana do świtu był gała, od rana do świtu byśmy oglądali Rachonia, Holecką i to całe Ogórek i to całe okropne towarzystwo. Morawiecki od rana do wieczora był, był, był gał. Miliardów z K P O dalej by nie było. I tu dramatyczna zmiana, która nastąpiła przez ten rok i według mnie jest dla mnie kluczem do oceny tego rządu, tej koalicji i tego roku. A propos tego placu na rozdrożu, o którym wspomniałem, Polska miała wybór. My wszyscy, wchodząc do lokalu wyborczego, mieliśmy rok temu wybór. Za czym głosujemy? Polską Zachodnią czy Polską Wschodnią? Pozycja Polska, po, po Polski poprawiła się nieprawdopodobnie. Widzieliśmy to wczoraj. Sikorski wita Mac- Macrona na lotnisku Okęcie. Sam wsiada do samolotu, samolotu, który leci do Berlina na spotkanie ministrów spraw zagranicznych pięciu największych europejskich potęg. Potem Macron spotyka się z Tuskiem i mamy swoiste entente cordiale widoczne także w języku ciała Tuska i Macron, Macrona przy wszystkich różnicach. Dobre porozumienie dwóch demokratycznych liderów, a potem spotkanie Macrona z Rafałem Trzaskowskim, przyzwyczajenie się, przyzwyczajanie, proces przyzwyczajania się prezydenta Francji i, i nowych liderów zachodnich, że da Bóg już za parę miesięcy nowym polskim prezydentem będzie ten gość, który może nie robi czterdziestu pompek o świcie, ale świetnie mówi po angielsku, po, po, po francusku, jest dobrze wychowany i dobrze wykształcony. Więc ta zmiana pozycji Polski jest nie, niesamowitą zmianą. Według mnie nigdy tak szybko nie nastąpiła zmiana pozycji Polski. W osiemdziesiątym dziewiątym roku yy, też ona oczywiście radykalnie się zmieniła, ale wtedy był to bonus dla Polaków za pokonanie yy, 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 komunizmu. W dwa tysiące czwartym, dwa tysiące piątym roku dostaliśmy bonus za wdrapanie się do Unii Europejskiej po wielkim wysiłku narodowym, a teraz jest to swoisty bonus za wielki codzienny wysiłek, głównie kojarzony według z dwiema osobami, Donald Tusk i, i Radek Sikorski. Polska zaczęła się liczyć. Przestaliśmy być pariasem pogardzanym, czarną europejską owcą, głupkiem z oślej ławki, jakim byliśmy w czasach PiSu. Znaleźliśmy się w europejskim decyzyjnym centrum. Wyrazem konkretnym, jeśli ktoś chce kasy, no to oczywiście niech będą te miliardy z K P O. Ja powiem szczerze, że te, same te trzy sprawy, czyli drama, dramatyczna poprawa sytuacji z, z rankingu, standingu Polski w, na arenie międzynarodowej, plus K P O, plus T V P, plus początek trudny i ja sam to oceniam krytyczny, pre-, przywracania praworządności, to dla mnie jest dość, żeby ocenić ten rząd i tę koalicję, tę ekipę, tę władzę niezwykle pozytywny, pozytywnie, a to, jak mówię, począt-, to, to dopiero początek. Uważam, że Polska ma w tym momencie niezwykłą szansę, relatywnie także za sprawą słabnięcia Francji i Niemiec. My mo-, możemy mieć za chwilę, y, pełnić funkcję nie na europejskiej potęgi, bo do tego nie mamy dość gospodarczego potencjału, za dużo to było wojen przez wieki, za mało akumulacji kapitału, ale możemy być w sensie politycznym, y, europejską potęgą, punktem odniesienia. Ja uważam, że serce Europy już w dużym stopniu bije w Warszawie, a w następnym półroczu, w czasie prezydencji Polski w Unii Europejskiej, będzie to jeszcze bardziej widoczne. Więc mam wrażenie i nadzieję, że Polska w najbliższej dekadzie jest w stanie zagrać o absolutnie ogromną stawkę i że to może ten rok przez wielu oceniany krytycznie stanie się początkiem złotej dekady Polski, dekady, o której może przez stulecia Polacy marzyli. Polska demokratyczna, niepodległa, wolna, bezpieczna, szanowana i Polska, z którą liczą się absolutnie wszyscy. Więc y, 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 mówię, ta, ta perspektywa tego pacjenta jest mi bliska. Wspomniałem parę dni temu w komentarzu o y, y, moich kłopotach zdrowotnych w szpitalu. Najpierw byłem w Olsztynie, potem karetką przewieźli mnie do szpitala dokładnie sześć kilometrów stąd, często koło niego przechodzę. I jakby ktoś się mnie zapytał, jak oceniasz, kolego, pobyt w szpitalu, to ja bym powiedział, no ciężko jest, nie lubię salcesonu i mielonki na śniadanie, dostaję to codziennie, nie lubię y, cierpiących y, pacjentów w środku nocy, którzy, którzy budzą. Łazienkę wolę, wolę w swoim mieszkaniu, oczywiście, a nie tu. Y, brakuje mi telewizora z, Ligi, z Ligą Mistrzów. To nie są warunki wymarzone, to nie jest sanatorium, to nie są wczasy nawet w Egipcie, to nie jest Four Seasons Hotel, to jest jednak szpital, ale, ale na miły Bóg, ocalili mi życie, a parę tygodni temu mogłem nie żyć i przecież wąchać kwiaty od spodu, więc co tu gadać o tej ocenie? Więc przyjmując tę perspektywę, która jest jedyną sensowną perspektywę, perspektywę A alternatywy, B perspektywę linearną, historyczną, historyczną, uważam tak, nazwijcie mnie cheerleaderem i apologetą rządu Tuska, ja od Tuska nie dostaję pieniędzy, nie jestem przez nich opłacany, nic nie dostałem, niczego nie chcę, na nic nie liczę, ale uważam, że tak, ten rok w moich oczach, w mojej ocenie to jest triumf Polski, triumf tej ekipy i mam głębokie, głębokie przekonanie, że tak samo nad, na yy, ten rok spojrzy historia, choć yy, oczywiście pomny wydarzeń trzynastego grudnia nie mogę zapomnieć, że generał Jaruzelski, wprowadzając stan wojenny i licząc, że Polacy zareagują na to złością, a nawet nienawiścią, też mówił, że oceni nas historii. Historia. Nawiasem mówiąc, ta historia, tamto wprowadzenie stanu wojennego ocenia bardzo różnie. Polacy też są w tej kwestii wciąż skrajnie podzieleni. Nawiązując do tytułu komentarza, tak, rok za nami, a teraz, jak powiedział ten człowiek, który ruszył przeciwko terrorystom i jak mówi na korcie Iga, let's roll, jedziemy dalej.